Siemaneczko, z tej strony Mr. TNT, a w tym odcinku prezentuję wam film z okazji 567 wyświetleń na moim kanale. Dziękuję wam za tyle wyświetleń, dziękuję wam też za tyle oglądalności na moim kanale, że mnie wspieracie, łapkujecie, w ogóle to tak oglądacie i subskrybujecie. Na razie to mam 14 subskrypcji, ale myślę, że się dorobię więcej. Co tu jeszcze powiedzieć? Wymienię dlatego, że nagrałem film Moje gospodarstwo. Proszę bardzo, pokażę tu wam. Tutaj było 300 wyświetleń pod nim. Mój kolega też nagrał swoje gospodarstwo w Lutogniewie. I było 200, 120 wyświetleń, a pod moim było 300 wyświetleń. Pod resztoma filmami było trochę mniej wyświetleń, ale dało się przeżyć. Po tym, co wrzuciłem wczoraj, już 5 wyświetleń, bo mało osób mnie ogląda. Więc dziękuję za oglądanie. Zapraszam na kanał mojego kolegi Wawo Gaming. Subskrybujcie go, łapkujcie, komentujcie. Ma mało subskrypcji, dwie. Dzięki za oglądanie. Link do kanału kolegi w opisie. Cześć i na razie.